Cześć! Tym razem trafiła do nas dwuletnia Toyota Corolla w dość rzadko spotykanym kolorze. Samochód ten, mimo krótkiego okresu użytkowania i nieodpowiedniej pielęgnacji, posiadał liczne zmatowienia i zarysowania. Wykonaliśmy pełną korektę lakieru i zabezpieczyliśmy go naszą certyfikowaną powłoką ceramiczną OPTI-COAT PRO w połączeniu z OPTI-COAT GLOSS. Jeżeli jesteś zainteresowany odświeżeniem lub zabezpieczeniem swojego pojazdu lub chcesz dowiedzieć się więcej o technologii, z której korzystamy i co oferujemy naszym klientom, zapraszamy.